Mariusz Grabowski, chyba dzisiaj są powody do zadowolenia po tej dzisiejszej Gromdzie.
Dobry wieczór, witam serdecznie. No na pewno tak, powiem szczerze, że bardzo się cieszę, że dowodzę tą grupą Gromdy, bo już się powtarzam, ale jak taki przychodzi emocjonujący turniej czy emocjonujące walki, to zawsze to serce bije mocniej. No i dzisiaj tak naprawdę tak zabiło, bo wiadomo, walka mistrzowska o międzynarodowy pas Gromdy Bartka Domalika przyniosła nam dużo, dużo emocji, bo były różne zwroty akcji. Ja myślę, że Bartek przyjął dzisiaj takie ze 2-3 ciosy, jakich jeszcze na Gromdzie nie przyjął od nikogo i tutaj była też taka nuta niepewności, co będzie dalej, no ale poradził sobie. Pewnie już teraz wyciągnie wnioski, będzie wiedział, z czym to się je, a Godbeer po prostu przyjechał też tą walkę wygrać i pokazał się naprawdę z dobrej strony i myślę, że ten zawodnik zasługuje na kolejną szansę, żeby po prostu na kolejnej Gromdzie zawalczyć.
No właśnie, Balboa mówił o tym, że nie wszystko pamięta z tego pojedynku, bo tam parę razy był podłączony, ale to też jest jakiś atut i zaleta Gromdy, że takie rzeczy się po prostu zdarzają, zawodnicy wracają po takich trudnych momentach, jeszcze wygrywają walki.
No tak, bo widzieliśmy tutaj nie jedna taka walka była, która miała takie zwroty akcji, czy w przypadku Mario z Parobcem, który w finałowej walce o 100 tysięcy.
Niesamowita walka znowu.
No, niesamowita walka i myślę, że ci panowie to tacy typowi gromdziarze z krwi i kości, którzy z Gromdą się utożsamiają na dobre i na złe i po prostu też zasługują na ten szacunek, bo myślę, że w tym przypadku nie były najważniejsze pieniądze, tylko po prostu ta walka, żeby dać najważniejsze dobrą walkę, bo też widzieliśmy sytuację, jaka była w przypadku faulu Parobca. Sfaulował kolanem Mario i tak naprawdę Mario nie musiał do tej walki wychodzić, po prostu powiedzieć, że nie wychodzi, sędzia by zdyskwalifikował Parobca. Mario by wziął 100 tysięcy złotych i tyle, tak, ale Mario nie, bo on to jest człowiek z zasadami, który i prawdziwy wojownik, który po prostu chciał wygrać sportowo. No wiadomo, nie udało się, ale ja myślę, że tutaj Mario się nie załamie, bo ten chłopak jest cierpliwy i czekał jako rezerwowy raz, drugi się nie udało, trzeci, drugi się, znaczy raz się nie udało, drugim razem się udało, szedł do finału i myślę, że tutaj te serca kibiców porwał i myślę, że będziemy go oglądać jeszcze na kolejnych Gromdach, mimo to, że już ma sporo lat, tak samo jak Łukasz Parobiec.
No, może nawiążę tylko do tej walki, właśnie to zresztą Mario tutaj powiedział, że no mógł właśnie wyjść, ale to takie pieniądze to mu nawet satysfakcji by mu nie sprawiły. To też pokazuje charakter tych ludzi, którzy tutaj się nam pokazują. Zresztą to nie jedyny charakterny dzisiaj tutaj człowiek. Aczkolwiek była taka, no, taka sytuacja potem tutaj za kulisami. Małpa tutaj gdzieś tam rywal do niego krzyczał, naucz się boksować. Chodziło o tą sytuację, która w tej walce zaistniała, że tam niby znowu było gdzieś jakieś zejście, jakaś próba ataku. Wydaje mi się, to takie moje zdanie, że w ferworze walki, czasami w trakcie takiego pojedynku na gołe pięści, kiedy są takie emocje, no pewne rzeczy się zdarzają i ja nie wiem, czy dyskwalifikacja to byłoby słuszne rozwiązanie w tej walce.
Ja myślę, że tutaj dyskwalifikacja by też nic nie wniosła, bo to co by ani nie usatysfakcjonowała Lodówy, ani małpa. Tak naprawdę, jeśli zdrowie pozwoli i wszyscy się wyleczą, to można zrobić rewanż, bo tutaj co da ta dyskwalifikacja, że co, przecież my tutaj nie, ani to nie była walka turniejowa, ani o mistrzowski pas, tylko po prostu była walka superfightem. Wiadomo, że to jest brudny boks, tu może małpa za bardzo wpadał, ale tutaj nie są szachy, to jest GROMDA i tutaj trzeba wychodzić po prostu i walczyć i trzeba się liczyć, że takie sytuacje się będą zdarzać, tym bardziej, że już Lodówa powinien przeanalizować małpę, bo ta sama podobna sytuacja była w przypadku Górala. No nie wiem, czy lekcji nie wyciągnął Lodówa i niepotrzebne pewnie te rozmowy tutaj były. Ja powiem szczerze, że nie słyszałem, pierwszy raz słyszę. No ale mówię, to wiadomo, to jest GROMDA, to są inne zasady, wiadomo, pewne rzeczy są dopuszczalne. No i tyle, no to co tutaj, niech się małpa cieszy, wiadomo, że Lodówa niech wraca do zdrowia i jak tylko będzie możliwość, trzeba zrobić rewanż i wtedy pokażą kolejną bitkę i zobaczymy, kto będzie lepszy. No wiadomo, tutaj dzisiaj wygrał niby brudno małpa, następnym razem może wygrać Lodówa i karuzela się kręci.
Tak jest, karuzela się kręci. Dzisiaj było to chyba to, czego po Gromdzie oczekujemy. Nokauty, dużo krwi, dużo emocjonujących, szybko zakończonych pojedynków. Przy ósemce mówiono, że to jest taki szczyt chyba możliwości, to już jest super, a tutaj się okazało, że przy tej gali numerem 9 znów wszystkie te elementy zaistniały w 100%.
No powiem szczerze, że szczyt możliwości, to nawet przebiliśmy ten szczyt możliwości, który był.
Sky is the limit.
<laughs> Przebiliśmy to, ale fajnie, no cieszę się, że tak było. Troszkę zmieniona scenografia i myślę, że te multimedia się sprawdziły. Troszkę tam widziałem niedociągnięć, myślę, że kolejnym razem to poprawimy, bo ja to swoim okiem widziałem i nawet przy tej gali troszkę zacząłem krzyczeć, bo ludzie już myślę, że osiedli trochę na laurach, ale myślę, że wraca Mariusz z powrotem i zaraz wszystko wróci na normalne tory. Ale mówię, no tak śmiechy śmiechami, było naprawdę super. Zobaczymy, jak z tą dziesiątką będzie, jak z tą halą, bo wiadomo, że różne sytuacje wynikają. Wiadomo, mieliśmy sytuację tydzień temu taką nieprzyjemną, wiadomo, że przerwana, nie doszło do walki. Myślę, że tutaj w jakiś tam sposób niektórych panów ponosiło przy tej gali naszej, no ale w jakimś tam mniejszym stopniu i to wszystko zostało zażegnane. Ale ja też jako Federacja GROMDA, jako szacunku dla tych zawodników też są niepotrzebne jakieś niedopowiedzenia i panowie myślę, że tutaj wszystkie swoje osobiste sprawy powinni załatwiać poza federacją, poza Gromdą, a nie tutaj w środku, tym bardziej, że jeśli ktoś ma do kogoś coś, a mieszka w jednym mieście, to może sobie załatwić na miejscu, a nie musi jechać ileś tam kilometrów, żeby pokazywać, że on jest, nie wiem, bogaty i stać go na paliwo, a teraz paliwo drogie.
To prawda, drogie paliwo. Czy te właśnie takie różne sytuacje, które między zawodnikami istniały, wpłynęły na tą zmianę taką dość w ostatniej chwili, jeśli chodzi o zestawienia w tych superfightach?
No tak, ze względu na sytuację zaistniało mi nie do powiedzenia. Tutaj młody Remi w jakiś tam sposób nie chciał walczyć, bo jeden miał pretensje do drugiego o coś tam, ja tutaj nie chcę rozstrzygać i mówić o co, to niech oni sobie wyjaśniają, ale myślę, że w całym rozrachunku dobrze to wyszło, bo myślę, że walka Remi z Góralem nie byłaby tak emocjonująca i taka krwawa, jak była z Diabełkiem i pewnie kibice na długo ich zapamiętają i myślę, że ta promocja i ta zamiana tylko wpłynie im na dobre, bo ta walka pewnie za chwilę będzie wrzucona, jak nie jest już wrzucona i myślę, że się bardzo, bardzo nakręca, dlatego mówię, nie ma złego, tego złego sobie na dobre nie wyszło i w tym przypadku na pewno było to dobre rozwiązanie. Nikt nie ma do nikogo pretensji, panowie sobie wyjaśnią sprawę po Gromdzie i jedziemy dalej.
Nawiążę do tej walki Goata z Mario, bo to rzeczywiście był pojedynek, który znów pokazał, że Goat jest <laughs> niezniszczalny chyba naprawdę. Wydawało się, że tak, z przestawionym nosem i z okiem, którego tam prawie nie widać za krwi, to się nie da walczyć, a on podjął tą rękawicę, no i faul, mówiliśmy o tym, dobrze, zapomnijmy o faulu, jednak wygrał.
No tak, no ale jeden i drugi był porozbijany, nawet pewnie Mario miał albo okno zamknięte, skręconą nogę i też ja myślałem, że już nie wstanie, a Mario na początku na jednej nodze, nie wiem w jakiś tam sposób, czy te wiązadła mu naskoczyły i kontynuował tą walkę.
No oko też miał zamknięte, tak.
Myślę, że szacunek dla tych dwóch chłopaków, bo to wiadomo, że to są wiekowi już zawodnicy, ale na pewno charakteru i serca im nie brakuje i myślę, że w przypadku tych dwóch ludzi, czy Mario, czy Parobca, to oni zasługują na Gromdę i myślę, że to są gromdziarze z krwi i kości, którzy od samego początku są z nami i mam nadzieję, że będą jeszcze dłużej, długo, długo.
Wspomnieliśmy o Balboe, to był o Balboi, tak, chyba tak. Wspomnieliśmy tutaj o tej walce o pas, międzynarodowy pas, pierwsze takie wydarzenie. Inne walki o pas też są już gdzieś tam w planach, więc jakieś pomysły na to, co w najbliższym czasie, jeśli chodzi o to, się wydarzy?
No tak, bo <clears throat> tutaj ja już mówiłem, planujemy na dziesiątce walkę o pełnoprawny pas, który też nie ukrywajmy, że miał być i miała być toczyć się walka na tej Gromdzie, gdzie miał w walce Wasyl walczyć z Balboą, nie udało się tego doprowadzić, ale na kolejnej dziesiątce myślę, że Don Diego Kubiszyn w poniedziałek 20 wyjaśni sprawę z Denisem Załęckim i tu później tylko już przygotowania do Gromdy i zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Myślę, że rywalem będzie wynikającym z drabinki Wasyl. Jeśli mam nadzieję, że już nie będzie mówił, że sytuacja jest taka, a nie inna, bo widzimy, że zawodników ukraińskich bardzo dużo walczy I już wracają do gry. Dlatego myślę, że Kubiszyn Wasyl, jeśli nie Wasyl, to kolejnym takim zawodnikiem wynikającym z drabinki jest Balboa Domalik i chętnie bym też taką walkę obejrzał, chętnie bym zobaczył i ten pełnoprawny pas w stawce na pewno był wartościowy dla jednego i drugiego i myślę, że tutaj to kibicom by przysporzyło dużo, dużo, dużo emocji i na pewno ja bym chciał taką walkę zobaczyć.
Brodacz jeszcze też tam zgłasza swój akces, mówił, że tam też przecież wygrał jakiś eliminator, więc pewnie on też gdzieś tam jest brany pod uwagę przy tych wszystkich rozdaniach.
Tak, Brodacz jest brany pod uwagę, tylko że po prostu w późniejszym terminie w obronie tego pasa, który zdobędzie albo Kubiszyn, albo Wasyl, albo Domalik. No tutaj wiadomo, że pierwszeństwo w tym mają ci panowie, a później jak będzie już miał ktoś ten pas, to będzie Łukasz Załuska, ale też właśnie bym go nie przekreślał, bo też dostał drugiej młodości Łukasz. On się rwie na wszystkie walki, bo teraz czy w boksie zawodowym też miałem propozycję walki i nawet Łukasz się od razu zgłosił, ja potwierdziłem tą walkę u Anglików i Anglicy obejrzeli i nie chcieli z Łukaszem walczyć. Ja mówię, no co się dzieje, no to jakiego wy macie zawodnika, jeśli nie chcecie walczyć z Łukaszem, ale zdecydowali, że nie będą. Dlatego mówię, no tutaj pewnie Łukasz się doczeka na swoją szansę. Myślę, że wszystko kroczek po kroczku, stopniowo, stopniowo i wszystko zgodnie z planem będzie, że Łukasz o ten pas będzie walczył.
Reksio dzisiaj wygrał turniej i to jest też pewnie kolejny zawodnik, który znów tam jakiś wyższy stopień osiągnie dzięki temu w Gromdzie. Pokazał dzisiaj naprawdę dużą klasę Reksio.
Nie, to jest zawodnik doświadczony, który w sportach walki zęby zjadł i on wtedy myślę, że przegrał z kontuzją bardziej niż walkę na, nie wiem, na której, no chyba na siódemce to było. I teraz motywował go do tej walki, do tej gromdy, motywował go Mario. Z Mariem rozmawiał, widzieliśmy, przeszedł metamorfozę, schudł, no i myślę, że tutaj świetnie się zaprezentował, bo ja nawet myślałem, że wygra Piotrek Łapuć, bo wiadomo, że też to doświadczony zawodnik. No okazało się inaczej. Myślę, że Łapucia jeszcze zobaczymy w Gromdzie. Rekowski jest takim kolejnym elementem dodanym do Gromdy i myślę, że ten zawodnik też serce zostawi dla Gromdy i o to nam wszystkim chodzi, żeby takich zawodników wyłaniać i budować i później dawać im większe szanse i większą rozpoznawalność.
Tym bardziej, że jeśli chodzi o turniej na przykład, no to dzisiaj było tak, że były kontuzje, które wyeliminowały zawodników z możliwości, mimo że wygrali, z możliwości wejścia do kolejnej rundy, a to wcale nie zmieniło jakby jakości tego turnieju. On cały czas trzymał poziom.
No tak, bo ci zawodnicy nie byli z przypadku w jakiś sposób mniejszy, większy, wszyscy trenowali sporty walki, wszyscy mieli jakieś walki, czy amatorskie, czy zawodowe, bo też nie mówimy o Korcu, który zaprezentował się, myślę nieźle. To też taki zawodnik perspektywiczny, młody jeszcze i myślę, że tutaj droga jego jest otwarta. No też mówiliśmy to Diabełek z Remi, no to jest kolejny zawodnik, który pewnie kibice pokochali i zapamiętają na długo i pewnie chętnie będą chcieli ich oglądać. No jest kilku zawodników, myślę, że w tej naszej karierze dwuletniej, bo nie ukrywajmy, że pierwszą galę zrobiliśmy 6 Czerwca 2020 roku. Dzisiaj mamy 10 czerwiec 2022 roku. No, 2 lata istniejemy. Myślę, że jak na 2 lata zrobiliśmy bardzo dużo. Rozpoznawalność Gromdy jest bardzo duża. Kibice ją oglądają. Wiadomo, że zdarzają się też przypadki, że są raz lepsze turnieje, raz mniejsze. No ale to tak jak widzimy, jak w piłce nożnej. Tak samo widzieliśmy reprezentację Polski i miało być tak fajnie, a było 6-1. Dlatego tutaj wszystko spokojnie, nie zawsze świeci słońce, ale kroczek po kroczku to analizujemy, robimy i idziemy do przodu i myślę, że kibice dlatego są cały czas z nami.
To już tak kończąc, zapytam jeszcze, bo Kowal tutaj bardzo mocno krzyczał, znaczy krzyczał, bardzo, bardzo dobrze się z nim w ogóle rozmawiało, on tutaj przegrał, ale taki był strasznie szczęśliwy, że mógł tu zawalczyć, chciał rewanżu z Chrupasem, dobrze mówię. Tak, bo to przegrał, ale tam mówił, że nie przegrał, że się tu nie mizia, się tu przedsiędalać i on by chciał ten rewanż, no to też pokazuje, że ci zawodnicy faktycznie tutaj czują się jak w domu.
No tak, tak staramy się robić, żeby po prostu czuli się jak w domu, ale myślę, że taki Kowal, czy Chrupas, czy inni zawodnicy, którzy tak naprawdę ze sportami walki mają niewiele wspólnego, bo nie oszukujmy się, Kowal bodajże przyjeżdżając na turniej numer 7, to mówił chyba w wywiadach, słuchałem, że on tam trenował, czy tam rękawice miał 2 miesiące, czy tam 2 tygodnie, no nie mam już teraz pojęcia.
Bardzo krótko w każdym razie.
Bardzo krótko. Dzisiaj myślę, że teraz może powiedzieć, że trenował 4 miesiące do tej Gromdy. No jeszcze myślę, że musi potrenować, ale prawdopodobnie na Chrupasa to wystarczy i pewnie chętnie bym zrobił, bo najważniejsza jest zbitka tutaj, nie? Bo tutaj jeśli ktoś zostawia serce, to jest mile, mile widziany i bardzo chętnie, jeśli będzie wola z drugiej strony, panowie trenują, widzę, że w mediach społecznościowych cały czas się tam nakręcają, wrzucają te filmiki. No myślę, że taka motywacja też dla tych ludzi, żeby po prostu odciągać ich od jakichś innych niepotrzebnych zajęć i myślę, że to jest bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, bo nie wszyscy potrafią robić biznesy, niektórzy potrafią robić mniejsze, większe i niektórzy potrafią się bić i myślę, że tutaj ci panowie lubią to robić i też to jest potrzebne, bo wiadomo, nie każdy jest mistrzem świata i nie każdy ma umiejętności jak Bartek Domalik czy Don Diego Kubiszyn, czy inni zawodnicy Gromdy.
To gala z numerem 10 gdzie będzie?
No nie wiem, właśnie tutaj się też zastanawiam, bo ta scenografia mi się podobała, tam troszkę widziałem tych elementów do zmiany, zobaczymy. Myślę, że jest opcja tej dużej hali cały czas i jeśli wszystko wypali, to nie chcę tutaj zdradzać miasta, bo tutaj wiadomo, że już mówiłem wcześniej, że to miasto jest dograne, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Myślę, że miasto grzechu tutaj u nas się sprawdza idealnie, idealnie, bo też trzeba to wszystko rozważać, żeby nawet i z tymi kibicami, żeby nie narobić jakiegoś bałaganu, bo wiemy, że dzisiaj tutaj taka iskra, a myślę, że tutaj iskry w przypadku tych chłopaków też lecą i myślę, że to jest nikomu niepotrzebne, żeby coś takiego się odbywało na trybunach, jak się odbywało ostatnio, bo myślę, że każdy organizator, myślę, że jest z tego niezadowolony i myślę, że wszyscy na tym cierpią. To nie tylko ten, co tam się u niego to odbyło, tylko po prostu inni wszyscy i to jest nikomu niepotrzebne. Myślę, że tutaj czysty sport, czysta zabawa jest jak najbardziej wskazana. Takie niepotrzebne sytuacje nie, no i myślę, że zobaczymy. Ja niebawem wszystko powiemy.
Dobrze, to ja już rzeczywiście kończąc, tylko jeszcze zapytam, tu prezes wspomniał o tym, że dzisiaj nawet musiał trochę głos podnosić, to głośno prezes krzyczy na tych swoich ludzi, też nie ma miękkiej gry jak tam za kulisami?
Nie, no wiadomo, że nie ma, no nie musiałem krzyczeć, bo już przerastało to i moje oczekiwania, bo ja po prostu lubię wszystko, żeby wszystko było dopilnowane i zrobione jak najlepiej, a tutaj co niektórzy osiedli na laurach, ale mówię, to już zapomnijmy, dziękuję wszystkim za co produkowali, co robili, co organizowali. Myślę, że to jest najważniejsze, że GROMDA numer 9 przechodzi do historii, pas historyczny Gromdy. Bartek wygrał, tutaj Parobiec, który zostawił serce z Mario. No i myślę, że to jest dzisiaj najważniejsze. Kibice kochają i zobaczyliśmy to na koniec, taka wisienka na torcie wypowiedzi Popka i zainteresowanie Popka. Ja powiem szczerze, że przerosło to moje oczekiwania, jak zobaczyłem, jak reagują kibice, jak reagują dzieciaki przed hotelem, przed halą na obecność Popka. Jestem po prostu w szoku. Ja czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem.
No to prawda, wielkie zainteresowanie, zresztą tutaj też jakiś list od Tysona też był, więc tam była gwiazda, też może wróci niebawem, także dzieje się bardzo dużo, Popek zostaje na dłużej, jak rozumiem, Tomasz Adamek może też się jeszcze pojawi i GROMDA 10 już niebawem, gdzie to się dopiero okaże.
Dziękuję bardzo, dobranoc, dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia już niebawem. Dobranoc.
Dziękuję bardzo.